Witajcie. Jestem dzisiaj na dużej działce. Powoli już mogę chodzić. Tak więc zrobimy sobie dzisiaj aktualizację tych oto tutaj grządek. No i pierwsze zbiory z warzyw ciepłolubnych. No bo zobaczcie, pomidory już zaczęły powolutku dojrzewać. Tutaj mamy koktajlówki, no ale pojedyncze betaluksy także już dojrzewają. Tutaj sobie jeszcze przejdziemy po tej, przy tych grządkach. Zobaczcie, no arbuzy fajnie zaczęły rosnąć. No zobaczymy, czy coś tutaj z nich będzie. Aczkolwiek no troszeczkę mi tymi fasolami zarastają. A co do fasoli, zobaczcie. Tutaj już fasolka do zbioru jak najbardziej jest. I to różne odmiany tak naprawdę, bo tutaj taki miks wysiałem resztek, jakie posiadałem. Papryki tutaj też, ale jakieś nie za duże te krzaki, więc jeszcze za bardzo owoców z tych papryk tutaj nie ma. No a pomidory, zobaczcie, tutaj chyba ta odmiana zyska. Też fajne takie podłużne owoce zawiązuje. No i te koktajlówki tutaj fajnie się rozrastają. No za niskie tyczki zrobiłem. Może, może jeszcze je poprawię, jak troszeczkę lepiej będę się czuł za jakiś czas. Póki co muszę sobie w, przy takich podpórkach poradzić. No w zeszłym roku miałem to jeszcze gorsze, bo sobie po prostu gazonami podpierałem pomidory, żeby owoce w ściółce nie leżały. No a jeżeli mowa o ściółce, no to zobaczcie, no tutaj nie mogłem przez ponad dwa tygodnie za wiele przy tych grządkach robić. No tak naprawdę jakoś dużo chwastów się tutaj nie wdarło. Co prawda już ta ściółka powoli zaczęła się rozkładać. No perze trawy tutaj przerastają. No ale zobaczcie, no te moje fasole tutaj mają przewagę. Pomidory też mają znaczną przewagę nad chwastami, więc nie zarastają. Na kolejnej grządce. O, tutaj arbuzy jeszcze fajniej wyglądają niż tam. Aczkolwiek chyba też tutaj owocu żadnego nie znajdziemy. No trochę widzę, że te liście podsychają.
No deszcze często padają, więc nie powinno się nic z nimi dziać. No w tych fasolach widzę, że wysiałem też jakieś takie bardziej ekspansywne. Strasznie się rozrastają. Myślałem, że mam tylko same fasolki szparagowe, takie karłowe, a jednak też i takie odmiany większe rosnące mam. Tutaj papryka, jakaś ostra odmiana, fajnie zawiązuje owoce. Zobaczcie. No już trochę tych papryk tutaj jest. Fajnie wyglądają, ale jeszcze nie dojrzewają. No a w tylnej części grządki tutaj dominują pomidory. No i zobaczcie, tutaj te niektóre betaluksy dały szału i te pomidory całkiem fajnych rozmiarów są. Tutaj gdzieś widziałem, o, jest jeden już dojrzały, więc można sobie, będę mógł go zebrać. No a tutaj no, sporo tych pomidorów, no i tej fasoli. Tutaj fajnie te koktajlówki, zobaczcie. Coraz większe te grona. O, tutaj ładne. Dość dużo tych owoców zawiązanych. No w zeszłym roku na działce mi się udały te pomidory koktajlowe, a w tym roku wygląda na to, że tutaj na wsi fajnie sobie urosną. Taką mam nadzieję. No tutaj to fajnie to grono wygląda. W tle brzuski. O, podoba mi się to. Więc na tej grządce pomidory mają się bardzo, bardzo dobrze. Tak bym powiedział. O, jeszcze z tej strony. Zobaczcie, piękne grono. No i co? I się rozrastają, tutaj się pokładają, ale ja tak pół na dziko trochę te pomidory prowadzę i zbiory zawsze jakieś z tego są. Może jakbym to idealnie podwiązał, byłyby lepsze. No i mamy tutaj trzecią grządkę. No w tej yy, nawiozłem ją dość mocno, bo w zeszłym roku w tej najsłabiej wszystko rosło. No ale dalej, no tutaj widzę, że te rośliny nie są jakieś wybitnie duże. Tutaj w ogóle chyba, e, a nie, jest. Jest tutaj ten e, arbuz. Fasolki fajnie tutaj sobie dają radę. Chwasty, zobaczcie, no. Banalnie prosto się pieli w czymś takim. Papryka też fajnie tutaj owocuje. No i pomidory też tutaj widzę, że no tutaj najwięcej takich dojrzałych będziemy mieli. Chyba najwięcej tutaj słońca wpada przez to, że te pomidory takie nie największe urosły. O, tutaj mamy tą odmianę zyska, też takie, widzicie, podłużne te owoce, też niedługo będą do zbioru. Tutaj pęd obumarł koktajlówki, ale od dołu Ona rośnie, więc pozwolę jej się wspinać. No mamy, zbliżamy się do końca lipca, więc no te pomidory jeszcze miesiąc, dwa miesiące wzrostu spokojnie mają przed sobą. Tutaj też jakoś się tak zaczęły zaplątywać. Trochę je, o, tutaj damy na wiele pędów. Będą tutaj prowadzone, tak jak mówiłem, na wpół dziko. Ale z tego też owoce, zbiory są, więc też nie ma co tak przykładać wagi do tego, żeby te pomidory jak najidealniej prowadzić. No, zawsze coś nie tak może się z nimi wydarzyć. No a tak to tutaj pracy w te pomidory dużo wkładane nie jest, a naprawdę zbiory zapowiadają się fajne, tak jak rok temu. Też dość dużo się udało zebrać. No i ostatnia z tych betonowych grządek, tutaj same papryki. Ale zobaczcie, no tutaj słodka chyba się położyła. Tutaj kolejna słodka. No nie za mocne te krzaki urosły, za to ostre papryki sobie dają radę. Też pewnie będę musiał czymś tutaj popodpierać te krzaczki. No jeden już jest podparty. No i arbuzy. I tutaj już widzę, że kwitną. Powoli zaczynają kwitnąć. Fajnie się rozrastają. Aczkolwiek tak powinny chyba wyglądać pod koniec czerwca. By miały większe szanse na jakieś udane plonowanie. No ale niestety, no ja je uprawiam pod chmurką. No i to nie jest prosta uprawa, jeżeli chodzi o arbuzy. No zresztą pomidory też. Ale no jak widzicie, chwasty wrastają. No ale to jest ruch ręką i chwastów nie ma. Niestety wyciągam trochę ziemi na wierzch i nowe chwasty będą miały łatwiej się w tym zakorzenić. Ale może też na koszenie trawy się zbiorę i tutaj uzupełnię trochę tą ściółkę. No bo jak widzicie, dość dobrze ona się sprawdza. Fajnie tutaj wygłuszyła chwasty. Nawet na tej grządce, na której najmniej tej zieleni z warzyw jest, no te chwasty jakoś tutaj nie dominują. A na tych pozostałych to już w ogóle nie mają. Jak nie miałyby jak e, już zagłuszyć tych upraw po prostu. No i moje drewniane grządki, tutaj ostatnia, w której rosły cebule. I tutaj użyłem takiej twardej ziemi ilastej. No i zobaczcie, jak te cukinie wyglądają. Owocują, ale słabo. Po środku dynia powolutku ucieka pod czereśnie. No ale na pozostałych grządkach, o, te cukinie, o, zupełnie coś innego. Zobaczcie, tutaj pomidor.
Też by tutaj wypadało je jakoś podeprzeć, podwiązać, ale to jeszcze, jeszcze trochę muszę nad swoją nogą popracować. Tutaj zobaczcie, takie kuliste cukinie, też fajne już duże owoce. Dzisiaj sobie chyba kilka zbierzemy. Tutaj długa taka zielona cukinia. No i ostatnia grządka. I też tutaj fajna już zielona cukinia. Tutaj mam takie jasno zielone. Też duży, duży owoc. Aczkolwiek cukinię się zbiera raczej e, jako takie mniejsze owoce. Tutaj widzicie, kolejne się fajnie zawiązują. Cukinię można puścić w kabaczka, wtedy mamy coś takiego jak dynia, ale jeżeli chcecie fajny, świeży smak, no to się zbiera niedojrzałe. Tutaj taka pasiasta. O, i tutaj jeszcze jedna ciemnozielona. Tak więc tutaj na, na tej działce wiejskiej cukinie fajnie rosną. Dużo, dużo lepiej to wszystko wygląda niż na działce R O T. No trochę się dziwię, bo zazwyczaj tam łatwiej było okiełznać uprawy. No a w tym roku chyba dzięki tym deszczom te warzywa tutaj fajnie rosną. No tutaj, no to zobaczcie, no trzy krzaki cukinii i no cała ta grządka zakryta, więc tak naprawdę to już tej ściółki tutaj za bardzo nie potrzeba, no bo co tutaj zobaczcie, no drobne listki, kłosy trawy i nic poza tym nawet nie próbuje pod tymi cukiniami wyrosnąć. No tutaj troszeczkę, troszeczkę słabiej, no i na tej trzeciej grządce najgorzej. No tutaj na tej będę musiał przebudować tą glebę, trochę wywalić tej ilastej ziemi i dorzucić kompostu. No więc uprawy mają się tak: do zbioru pomidor, fasola szparagowa i cukinie. No na upartego jeszcze można zielone papryki. No to z warzyw jeszcze na malinowym polu mam wysadzone dynie. Zobaczcie, tutaj u nasady dość intensywnie kwitła, ale to wszystko to kwiaty męskie. No i w sumie zawiązuje kolejne tutaj kwiaty. No ale kwitnie męskimi kwiatami. No i dość dużo tych męskich kwiatów, zobaczcie. Jakoś w ogóle dziwnie, bo tutaj puszcza wielki kwiat i obok jeszcze cztery takie małe na jednym pędzie. Więc dość intensywnie kwitnie męskimi kwiatami. No ale mamy też zawiązek owocu. Póki co malutki. Tutaj druga dynia. No ta jest w dużo słabszym rozkwicie, że tak powiem. No i co? I tutaj jakieś pierwsze kwiaty męskie się pojawiły. Ale żeńskiego jeszcze nie ma. Tutaj staram się puszczać je tak, żeby Po tym podsypanym ściółkowaniu się pieły, żeby tutaj w te chwasty nie wchodziły, bo to będę tutaj wykaszał i po prostu nie chcę, żeby te dynie tutaj się przeplatały. No jak będą szły no po tej podsypce z obumarłych roślin, będą w miarę proste do okiełznania. I tutaj ostatnia dynia i widzę, że też już owoc zawiązany, już nawet kwiat odpadł, więc będzie rósł do zbioru pewnie za jakieś trzy tygodnie. Spora dynia będzie. No i ta tutaj trochę tych męskich kwiatów było. Tutaj też trochę wypuszczała. O, i puszcza jeszcze przy okazji troszeczkę tutaj pielenia. Nie za dużo, no bo ta dynia tutaj, widzicie, nad tymi chwastami sobie daje radę. Zobaczymy, jakie będą efekty z tej uprawy w tych malinach. Przy okazji pokażę Wam uprawy mojej mamy. Tutaj są ogórki, które już są czasami zbierane i zostały tylko malutkie owoce, ale fajnie kwitną. Oczywiście ogórki kupione na targu, sadzonki, ale też tutaj zobaczcie, fasolka wysiana, jakieś pomidory. Tutaj czasami są odpady składowane, zanim wwiozę dalej na kompostownik. Jak widzicie, wszystko obsypane, bo winobluszcz przekwita na tej stodole. No a poza warzywami aktualnie w okresie zbiorczym są borówki amerykańskie. Zobaczcie, jakie fajne bomby. Tutaj wiem, że mam trzy razy Blue Crop, a tutaj już nie pamiętam, jakieś Blue Jay, Blue Gold, no jakieś tego typu takie pospolite odmiany kupione w markecie kiedyś. Tutaj zawsze była taka najbardziej słabująca, naj, najsłabszy krzak, ale widzę, że zebrał się w końcu i zaczął rosnąć. Ale zobaczcie, no tutaj z tego Blue Cropa fajne owoce. Ciężko się oprzeć, ale z tego co widzę, to te krzaki jakoś by wypadało podwiązać, bo strasznie mi się wykładają. Zobaczcie, tutaj też gałąź leży. No skosić tutaj byłoby ciężko, żeby tego nie uszkodzić. Aczkolwiek część też tych borówek fajnie się trzyma. Tutaj na kolejnym klombie Borówki kupione przez internet. No i tutaj różnie tak z tą jakością jest. No z przodu mam borówki niskie. No i tutaj troszeczkę susze je pomęczyły. Ale jako tako żyją. Tutaj już te takie właśnie wysokie. Ta i ta fajnie sobie dają radę. Tutaj mam chyba Pink Lemonade. O, nie za ciekawie ona rośnie niestety. Ta jako jedyna z tych tutaj posadzonych wydała owoce całkiem spore, ale jeszcze chwilka do dojrzenia. Tutaj chyba jest kaszpliszka, a ta chyba pele. I ta pele to jest chyba jakaś z cieplejszych stron i zobaczcie, ona w ogóle przyrostów nie puszcza, tak ledwo, ledwo co roku daje radę. Mimo że w zeszłym roku je podlewałem tutaj regularnie, w tym roku są deszcze, no to te borówki kapryśne są dość mocno, ale mam nadzieję, że fajnie tutaj podciągną. No te są dwa sezony starsze, więc i z tego powodu więcej owoców. No, aczkolwiek jak widzicie, na wszystkich tak bogato nie jest, chociaż z tej już pewnie pozbieranych trochę tych owoców. Jak widzicie, puste szypułki zostały. Jednak większość fajnie tutaj zaczyna owocować. No najgorsze jest to, że no tych, co tutaj tak fajnie owocują, pewnie będę musiał się pozbyć w którymś tam sezonie, no bo tutaj bym chciał taką cieplarnię postawić, żeby w końcu z tymi pomidorami podziałać tak, jak powinno się to robić w cieplarni, a nie pod chmurką, jak do tej pory. No i zobaczcie, zebrane dzisiaj zbiory. No i takie zbiory, myślę, że teraz co kilka dni będzie możliwość po prostu zbierać z tych moich dwóch działek. No i na początek może na szybko sobie zważmy. Tutaj mamy fasolę szparagową. No jest pięćset sześćdziesiąt gramów, ale ta miseczka waży sto pięćdziesiąt, więc samej fasoli będzie jakieś czterysta gramów. No i te cukinie, bo tutaj biorę udział w konkursie na cukinię. Oczywiście je dałoby się dużo większe wyhodować. Mamy pierwszą osiemset dziewiętnaście gramów, a druga, żeby tutaj się o nic nie opierała, siedemset osiemdziesiąt osiem, siedemset osiemdziesiąt siedem. No da się dużo większe cukinie wyhodować, tylko jeżeli je już tak wypuścimy na takie dużo większe, no to będą to już kabaczki. Tutaj mamy trzysta siedemdziesiąt pięć tą okrągłą. Jeszcze tak z ciekawości tego ogórasa.
O, trzysta gram, no trochę taki przerośnięty. No a poza tym, jak widzicie, jeszcze paprykę słodką, zieloną. Jak najbardziej będzie bardzo smaczna, bardzo świeży smak. O i dwie ostre sobie wziąłem, na krzaku było bardzo dużo papryk, więc też fajnie jakieś ostrości do jakiegoś dania dodadzą. No i pomidorki może nie za dużo te pierwsze, ale trzeba zbierać, bo zobaczcie, no zaczynają się od dołu psuć. To jest efekt właśnie uprawy pod chmurką i dużych opadów. No i tutaj widziałem, że też już widzicie zaczątek czegoś takiego, więc to będzie trzeba wykroić. O, tutaj też taka kropeczka, ale to jeszcze nie jest to. O, i ten też. Więc wszystkie, no nie wszystkie, ale sporo z tych dojrzałych już niestety zaczęło się powolutku psuć, więc na to trzeba uważać, jeżeli właśnie uprawiacie nie pod przykryciem, tylko pod chmurką. No porzeczki już wyzbierane, jeżyny po przesadzeniu za bardzo w owocowanie nie poszły. No, są dość mocno osłabione, dość dużą część korzenia straciły i widzę, że tutaj no, kwiaty zatrzymały się na postaci takiego pąka i on chyba zasechł. No a na koniec chciałem Wam pokazać bananowca. No może warzywem ani niczym jadalnym nie jest. To jest odmiana musa basjoo, on daje niejadalne owoce, chociaż z tego co, co czytałem, no to tam gdzie on występuje potrafią te niby pnie jeść. Są one jadalne w jakiejś, po jakiejś obróbce zapewne. O, zobaczcie, fajnego liścia wypuszcza. Nawet fajne kolory, taki nierozwinięty liść ma. Potem te takie czerwone kolory tylko na tym głównym pędzie liścia zostają, a pozostała część zielona. No i w sumie w kuchni jest jeszcze jeden sposób, no poza tym pseudopniem, który jak coś tam lokalni ludzie, gdzie występuje ten bananowiec, jedzą, możemy korzystać z tych liści jako tacek na grilla i tutaj sobie jakieś mięso czy coś położyć. Nie będzie nam do kratownicy przywierało, aczkolwiek też nie będzie aż tak upieczone, tylko bardziej takie obgotowane na tym liściu. No, obpieczone też może troszeczkę, ale to nie będzie taki klasyczny smak z grilla. No natomiast ja te bananowce uprawiam tylko i wyłącznie dla satysfakcji. Udaje mi się je już dwa lata, w tym dwie zimy w tym miejscu przezimować, zasypane kupą liści, które tutaj widzicie. Oczywiście co roku przywożę nowe, świeże liście, żeby za bardzo one rozłożone nie były, żeby tutaj powstała taka dosyć wysoka warstwa tych liści odgradzająca no, naziemne narządy tej rośliny od mrozu. No bo mrozu ten bananowiec nie jest w stanie przetrwać i jedynie w naszym klimacie może przeżyć ta część, która mrozu nie doświadczy. Chociaż też właśnie musa basjoo jest najbardziej odporny, więc takie lekkie przymrozki, nawet jak ten pień dostanie, no to jest w stanie się zregenerować, co najwyżej zrzuci jakąś tam e, wierzchnią warstwę, a środkiem będzie szedł kolejny liść. No bo widzicie, tutaj na zewnątrz są najstarsze liście, a coraz bardziej w środku młodsze liście. Tak więc dla zabawy polecam uprawę, jeżeli ktoś lubi bawić się w egzotyki. A ja już Was pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych filmach.